Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym dniu. Piękne słońce, ale zimno jak jasny kapelusz. Jezu! Byłam przed chwilą dziewczynę zawołać do domu. Powiem Wam, że jak mi zawiało, to dobrze, że ubrałam sobie dzisiaj jeszcze tą bluzę, bo jest czysta. A ona jest tak cieplutka, ma takiego misia pod spodem. Więc stwierdziłam, że pierniczę, jeszcze ją dzisiaj dotłukę. A co tam? Ogarnę sobie śniadanie, zjem. Jadę, muszę jeszcze przebuszować lodówkę, bo dzisiaj piątek, więc niektórzy mają święte piątkowe sprzątanie. To też by się przydało, ale ja mam dzisiaj święte piątkowe zakupy. Bo, bo w lodówce jest już bida z nędzą. Niestety. Bida z nędzą. I tak powiem Wam szczerze, że nie mam zielonego pojęcia, gdzie tu jechać na te zakupy. Autentycznie już mi się tak, ale to tak zbrzydło robienie zakupów. Nie macie czegoś takiego? Wczoraj w ogóle zatrzymałam się pod sklepem. Siedzę, coś tam jeszcze sprawdzałam w telefonie. Tak mi się nie chciało wyjść. I znowu, wiecie, masło, mleko, chleb, coś do chleba i tak cały czas. Normalnie nie cierpię robić zakupów. Już mam tak kilka lat, gdzie wcześniej zawsze było, jest fajnie, jedziemy na zakupy, to, tamto, siamto, wamto. A teraz jak sobie tylko pomyślę o tych zakupach, to mnie po prostu już coś trzęsie. Także, także tak, zresztą ileż można, wiecie co, te zakupy są tak monotonne i te spożywcze. No ale dobra, nie przebrniemy. Najlepsze zakupy, jakie lubię, to są na Allegrze. Kliknij Enter, tak, pyk, siak i już jest. Podjeżdżasz do paczkomatu pod warunkiem, że to nie będzie tak jak wczoraj. No jak mnie wczoraj ten gościu zagotował. Słuchajcie, to był ułamek sekundy, jak ja wysiadłam z auta, podjechałam pod paczkomat, a tam jest tak, że jak już podjedziesz pod paczkomat, to możesz tylko tyłem cofnąć, bo nie ma, tam jest po prostu za mało miejsca. No i słuchajcie, ja podjechałam pod paczkomat, miałam multiskrytkę, czyli jedna skrytka. Boże, znowu nie mam octu. I ja wyciągam te paczki, wracam do auta, patrzę, a ktoś sobie zaparkował. Czekajcie, muszę wziąć ocet.
Nie, jeszcze nie. A ktoś sobie zaparkował tak, że mnie zastawił. No i rób to, co chce ta. I musiałam czekać chyba z piętnaście minut, aż sobie <clears throat> szanowny pan zrobi zakupy. A już taką miałam ochotę normalnie tak mu nagadać. Ale on chyba, wiecie co, wyczuł, że dał dupy, bo tak szybko wsiadł do auta, wycofał i z takim gazem ruszył. Ale chyba już miał czkawkę, wiedział, że ja się na niego szykuję. Dobra, moi drodzy. Jezu, jakie tu widzicie? Normalnie. Jaka jestem rozświetlona. Alleluja. Dobra. Biorę się za to śniadanie, już wam tu nie będę pokazywać, bo już wam pokazywałam ostatnio. Ja jeszcze dzisiaj kończę halloumi, bo już mi zostało tak na raz. I coś tu jeszcze pomyślimy innego. Trzeba będzie się może na biały ser przerzucić, czy na co. Nie mam pojęcia, powiem wam szczerze, z tym jedzeniem to są trzy światy i cztery Ameryki. Dobra, let's go.
Wiecie co? Usiadłam sobie tak na chwilę yy, dopić kawę przed pracą. No i mi się przypomniało, żeby sprawdzić to Temu. No i oczywiście zaczęłam przeglądać jedną ofertę, drugą, piątą, dziesiątą, wiecie jak to działa. W każdym razie dotarłam do odmętu, w zasadzie dwóch. Jedno, co, to znaczy tak, weszłam na dział akcesoria fitness i o Panie Święty Józef. Ja Wam powiem, że kalorie powinny lecieć od samego przeglądania tego sprzętu, bo niektóre wyglądają tak, jakby były narzędziami tortur, a nie sprzętem do ćwiczeń. Matko Boska. Powiem Wam, że niektóre te akcesoria to jest... Ja bym się bała tego dotknąć. To znaczy nie, że coś jest źle, tylko ile to trzeba mieć siły, żeby na tym ćwiczyć. Normalnie szok. <clears throat> Jakieś koło wyglądało jak koło tortur do łamania, a to koło do ćwiczeń mięśni brzucha. Przecież jak ja bym dostała takie koło, to bym się zabiła normalnie. A druga sprawa, kosmetyki. Ja nie wiedziałam, że na Temu są kosmetyki. Albo ja jestem sto lat za murzynami, albo jakoś nigdy nie dotarłam na ten dział. Boże, jakie tam są kremy, jakie tam są maski, jakie tam są sera. Znowu się budzik komuś włączył. Powiem Wam szczerze, że nie wiem, no ja nigdy nie zamawiałam takich rzeczy z Temu i chyba bym nie miała na tyle odwagi. Ale z ciekawości poczytałam opinię. No i widać, że ludzie to zamawiają, bo, bo opinii jest co niemiara. Poczekajcie, ja wyłączę budzik. A zresztą, dobra, niech sobie dzwoni. Ja za chwilę go wyłączę. Ale to to już pomijam. Wiecie, co mnie najbardziej wkurza? Muszę o tym powiedzieć.
Gotuje się we mnie, jak zamawiam coś na Allegro i słuchajcie, jest tego typu sytuacja. Dostawa jutro. A ja bardzo często na to patrzę, bo ja żyję szybko, o wielu rzeczach nie pamiętam i często coś zamawiam na ostatnią chwilę. Pewnie nie jestem jedyna, pewnie wiele z Was tak robi. Albo po prostu jest taka potrzeba, że nagle trzeba coś zamówić. I nienawidzę, mnie to po prostu doprowadza do szewskiej pasji. Taką sytuację mam teraz z tą bańką. Ona dzisiaj powinna u mnie być, bo była dostawa na dzisiaj. A w tym momencie ona nawet nie została jeszcze nadana. I powiem Wam szczerze, nigdy tego jeszcze nie zrobiłam, ale tym razem przysięgam, zrobię. Napiszę normalnie opinię na Allegro, że nieterminowa dostawa i tak dalej. Bo yy, naprawdę kupiłabym nawet drożej, ale u innego sprzedawcy, żeby było terminowo. Ja po prostu do takich rzeczy bardzo często przykładam, yy, znaczy ma to dla mnie ogromne znaczenie przy wyborze produktu. Okres dostawy. I niejednokrotnie już było tak, że na przykład się wypunktowałam z czymś, nieraz Matyldzie jedzenie. Dobra, okej, to jest moja wina, powinnam zamówić z wyprzedzeniem, ale skoro ktoś pisze, jest napisana data na następny dzień, to cholera, trzymaj się tego, tym bardziej, że ja zamawiam o siódmej rano. Ja nie zamawiam o dziewiętnastej wieczorem. Po prostu mnie to doprowadza do szału. I tak samo jest tym razem. Yy, jeszcze sobie sprawdzę, czy coś się zmieniło. W trakcie przygotowania, teraz wskoczyło. W trakcie przygotowania, czyli przyjdzie jutro, czyli i tak jest jeden dzień przeholowany. To i tak dobrze, że przyjdzie jutro, wiecie, to nie jest rzecz, która jest mi niezbędna, ale chodzi, wiecie, o sam fakt, bo często, gęsto zamawiamy rzeczy, które są nam naprawdę, wiecie, potrzebne na następny dzień i jeżeli nie mamy ich na następny dzień, to one już nam nie są potrzebne, bo na przykład na ten, nie wiem, do szkoły, coś do pracy, yy, po to uważam jest ten termin na Allegro, żeby go dotrzymywać. I po prostu coś takiego, ja od razu sobie odznaczam takiego sprzedawcę i nie kupuję u niego, u niego już nigdy więcej, bo dla mnie to jest napisz dostawa pojutrze. To jest wtedy uczciwe, uważam, dla obydwu stron. I ja to rozumiem, okej, bo ja nie wymagam, żebyś ty mi wysłał na następny dzień, ale skoro sam to deklarujesz, to się tego trzymaj. No powiedzcie, czy, czy nie myślicie podobnie, czy ja jestem jakaś postrzelona, ale wydaje mi się, że powinno to tak działać. Jeżeli ktoś z Was na przykład wystawia produkty na Allegro, bo może są i tacy wśród nas, podzielcie się opinią, jak to wygląda. Z Waszej strony może w komentarzach. Bo mnie osobiście strzela jasny kapelusz, jak ja mam dostawę na dzisiaj, a ona dzisiaj łaskawie jest dopiero nadana.
No. I pal licho, bo jest to akurat pierdoła. Ale często, gęsto są rzeczy takie, które byłyby mi potrzebne dzisiaj, a jutro już nie są mi potrzebne do niczego. I nigdy nie odesłałam takich rzeczy, nigdy, wiecie, nie napisałam żadnego komentarza, ale teraz tym razem autentycznie napiszę. Idę, bo się zjeżyłam. Baby, jakby to powiedzieć, co? Żeby było tak w miarę jasno i klarownie. Przed chwilą iRobot skończył sprzątać podłogi. No i dziewczynki wlazły. I może zaczynać od nowa, zobaczcie. Masakra. Muszę to zaraz odkurzyć i puścić myjącego. Ale najpierw to muszę się napić kawy, bo nie wytrzymię z tymi babami. Ty, Boże, co ty już znowu masz i skąd ty to masz? O, Tośka, to było bardzo ryzykowne posunięcie. Mówię ci. Co to koteczek? Koteczek? Matuniu, koteczek? Zostaw już tą Matunię, gryzli mały, dajżeż jej święty spokój. Trzy minuty daj dziewczynie odpocząć, ty. Błyskawico. Wyspała się, to teraz będzie szaleć. Prawda, Mati? My już mamy dość momentami. Nie? Już nam nerwy puszczają. No. Ty już się tak nie oblizuj. Jeszcze mam z piętnaście minut zapasu, ja cię proszę. Jedna mnie ogryza, a druga mnie okrzy... <laughs> Nie krzykaj na mnie! Zaraz, Matunia, jeszcze dwa łyki kawy zrobię i zaraz... Hej, co to ma być? Czemu na mnie krzyczysz? Spokój mi tutaj, już! Patrzcie, jak się państwo nauczyło. Kurde. Zdrajcę na własnej piersi wyhodowałam. Już stop. Nie wolno tak. Dziękuję bardzo. O co tutaj chodzi? O co tutaj chodzi? Dziewczyny wyszły i towarzystwo przyszło. <laughs> Słucham, co tak szczeka, to Koko szczeka na chłopaków. Słyszycie? Jaka groźna. Jakie groźne dziewczę! Kukula, to jest alwutek. Alwutek jest w porządku, wiesz? Tu wszyscy są w porządku, tylko na czarnego musisz trochę uważać. Alwu, ty nie wiesz, o co jej chodzi, nie? Więc matka, wejrzysz to. Matuś, ja cię proszę.
Jezus, przestańcie już szczekać, bo ja normalnie dzisiaj zwariuję. Żwami. Chodźcie do domku. Dawać. Chodźcie, bo zimno, a matka bez kurtki. No patrzcie, ona już się wcale tak nie boi. Miki! Miki! Odejdź. Odejdź. Nie strasz zwierzątka. Czolu. No, buzi, buzi będzie. Będzie buzi, buzi. Hej, ale chodźcie, bo ja mam odkurzacz wywleczony. Moje drogie dziewczyny i chłopaki, ja już usiadłam, bo zdążyłam po raz enty poodkurzać, pomyć trochę te podłogi, ogarnąć trochę chatę. No i czekam, bo zaraz mają rodzice przyjechać. A już się chwilę nie widzieliśmy, więc bardzo się cieszę. Muszę iść zaraz dziewczyny z dworu pozbierać, bo też biegają. No i co? Dzień zleciał, piątek, piąteczek, piątunio, jest, hura. Jutro sobota. Jedziemy z Koko do szkoły, także też trzeba wcześniej wstać. Dziewczyny, tak jak mówiłam, będę Wam pod każdym filmem starała się wrzucać linki. Będę te linki oczywiście zmieniać i dopasowywać do sytuacji. Jeżeli będę o czymś mówić i będzie to rzecz godna polecenia, oczywiście wkleję Wam linki. Czasami możecie przeglądać te linki tak o, bo po prostu coś tam dorzucę, a zapomnę powiedzieć. Są to linki afiliacyjne, ja tego nie ukrywam, chcę, żebyście wiedzieli. Więc jeżeli coś kupicie z tego linku, ja na tym zarobię całe dwadzieścia groszy. <laughs> Także nie krępujcie się, kupujcie. <laughs> Ale, ale muszę Wam o tym powiedzieć, bo wiecie, że ja sobie cenię szczerość i, i niech tak będzie. Są to linki wygenerowane, linki afiliacyjne, co nie zmienia postaci rzeczy, że i tak dodaję tylko takie rzeczy, które są godne polecenia. Nie dodaję jak popadnie byle czego, bo nie, nie, nie. Jeżeli coś będzie w tych linkach, to znaczy, są, znaczy się, że to są rzeczy sprawdzone przeze mnie i tak czy inaczej bym Wam je poleciła, a jeżeli czasami po prostu nie mówię o nich w filmach, to tylko i wyłącznie dlatego, że po prostu zapomnę, bo skleroza to siostra moja rodzona, a ostatnimi czasy, hu, to bliźniaczki.
Także słuchajcie, tak to właśnie jest. Jeszcze zamierzam wieczorem zrobić chińszczyznę na obiad, bo mam ten chiński taki makaron. Mam warzywa na patelnię, te chińskie, mam trochę kurczaka, przyprawy, więc myślę, że taki szybki obiad będzie na jutro. Z tego względu, że właśnie no jutro idziemy do tej szkoły i zanim przyjadę, zanim to, zanim tamto, siamto i owamto, to trochę czasu minie. Dlatego też właśnie, jeżeli nie zdążę tego zrobić dzisiaj wieczorem, to na pewno wstanę sobie jutro wcześniej i ogarniemy to rano. To tak ku woli ścisłości, jakby ktoś nie miał pomysłu na obiad. A co później dalej, jak, z czym, do czego, nie mam zielonego pojęcia, co tu gotować na weekend. Tak by się przydało, żeby było smacznie, szybko, prawda? I na dwa dni. To jest najlepsza opcja. No ale tak się rzadko kiedy udaje. Dobra, moi drodzy, ja nie przedłużam, uciekam. Dziękuję Wam pięknie za dzisiaj. Mam nadzieję, że Was głowa nie boli po Dniu Kobiet. A jak Was boli, to poboli i przestanie. Wszystko jest dla ludzi, także luzik, spokojnie. Dziękuję Wam pięknie, zapraszam na jutro. Cześć. Pa.